19. Międzynarodowe Forum Spółdzielczości Mleczarskiej to jak co roku doskonała okazja do tego, żeby porozmawiać na temat aktualnej sytuacji sektora mleczarskiego, ale przede wszystkim na temat przyszłości. Szczególny rok, rok, który tak naprawdę rozpoczął się dyskusją na temat implementacji Europejskiego Zielonego Ładu. Bardzo szybko zorientowaliśmy się w całej naszej polityce, jeżeli chodzi o kwestię sektora mleczarskiego, na kryzys ukraiński, na wojnę, która wybuchła za naszą wschodnią granicą i na temat tego, w jaki sposób sektor mleczarski odnajdzie się w tej sytuacji kryzysowej. Dzisiaj jesteśmy w obliczu trwającej wojny tuż za granicami naszego kraju, ale nie tylko Polska rozmawia na temat przyszłości sektora mleczarskiego. Dziś ponad 200 uczestników z 20 różnych krajów, z tak dalekich jak Stany Zjednoczone, Nowa Zelandia, Indie, ale też kraje Unii Europejskiej dyskutuje na temat tego, czy jako sektor mleczarski będziemy w stanie zabezpieczyć przyszłość, odpowiednią przyszłość dla nowych pokoleń w zakresie sektora mleczarskiego, czy będziemy w stanie zagwarantować bezpieczeństwo żywnościowe naszego nie tylko kraju, ale też Unii Europejskiej. Przede wszystkim w jaki sposób ta trudna, kryzysowa sytuacja odbije swoje piętno na europejskim, ale i światowym sektorze mleka.